To jest jeden z najtańszych odkurzaczy mopujących. Czy faktycznie jest on wart naszej uwagi? Czy realnie sprawdza się w praktyce? Cześć, ja jestem Kacper i dziś zapraszam na recenzję ILIFE W90. Zacznijmy od tego, co znajdziemy w pudełku. Otwierając pudełko za wiele nie znajdziemy, no ale wszystko, co potrzebne podczas użytkowania oczywiście jest. Czyli po kolei mamy podstawkę, na której trzymamy urządzenie, a także w tym miejscu możemy je naładować. Mamy też rączkę, sam odkurzacz mopujący, a także kilka akcesoriów. Wśród nich szczotka czyszcząca, zapasowy filtr gąbkowy, jest też przewód zasilający, no i tak naprawdę to wszystko. Urządzenie składamy ze sobą w taki sposób, że po prostu od góry w otwór wciskamy dołączoną do zestawu rączkę. Gdy usłyszymy charakterystyczne kliknięcie, całość jest gotowa do użytku. Omówmy więc najpierw pozostałe elementy obudowy. Od góry w tej rączce mamy trzy klawisze. Pomarańczowy okrągły przycisk włącza urządzenie, niżej mamy zmianę trybów między trybem automatycznym a wyższą mocą ssania. Do tego jest przycisk uruchamiający tryb automatycznego czyszczenia. Jeszcze jeden element z kolei mamy od spodu, gdzie jest taki spust podający wodę. Idąc niżej od przodu mamy taki pasek świetlny, który informuje nas o stanie działania urządzenia. Na tyle z kolei mamy pojemnik na wodę, w którym zmieścimy maksymalnie 700 ml cieczy. Może być ta sama woda, delikatnie możemy też dodać trochę płynu, jednak warto nie przesadzać, żeby nie lepiła nam się też podłoga. Idąc jeszcze niżej mamy taki dwufunkcyjny pojemnik. Na samym dole zbiera on brudną wodę oraz wszystko to, co zostanie wciągnięte z podłogi. Nad miejscem na płynne nieczystości mamy jeszcze taki koszyczek, w którym mogą zbierać się nieczystości stałe, które również zostaną zebrane podczas sprzątania. No i na samym dole mamy szczotkę, która jest za osłonką. Możemy ją w prosty sposób zdjąć, zresztą tak samo łatwo wyjmiemy samą rolkę. Rolka jest miękka, ma jednak takie delikatne wypustki, które doszorowują podłogę. Całość jest dość puszysta, więc nie ma co, jest wszystko ok. Po bokach tej rolki mamy jeszcze dysze, które podają wodę. Za rolką z kolei jest otwór, przez który zostaje wciągany nadmiar wody. No i od spodu mamy jeszcze piny do ładowania. Urządzenie automatycznie zacznie się ładować, jeżeli tylko umieścimy je na ładowarce. Tak więc jest to bardzo proste i łatwe, no bo za każdym razem, gdy w odpowiednie miejsce odłożymy odkurzacz, on też od razu będzie się ładował. Odkurzacz możemy postawić też w pionie. Wtedy chociażby coś przestawimy, dolejemy też wody czy cokolwiek innego, także na pewno ułatwia to sprzątanie. Szkoda jedynie, że nie mamy systemów, które automatycznie zatrzymałyby pracę silnika, gdy postawimy odkurzacz pionowo, tylko musimy zrobić to ręcznie. Z technicznych aspektów warto wiedzieć, że do dyspozycji mamy sporą moc ssania na poziomie 5,5 tysiąca paskali. Wspominałem już, że pojemnik na wodę ma 700 ml, natomiast ten drugi pojemnik już na brudną wodę zbierze mniej więcej 500 ml. Odkurzacz sprawdzi się bardzo dobrze na twardych powierzchniach. Pamiętajmy jednak, że do dywanów czy wykładzin takie rozwiązanie nie bardzo się sprawdzi.
A jak w ogóle obsługiwać taki odkurzacz? Tak jak mówiłem, obsługa urządzenia jest banalnie prosta. Tak naprawdę wystarczy tylko zdjąć odkurzacz z ładowarki, wcisnąć pomarańczowy przycisk i od razu rozpoczyna się obracanie wałka. W taki sposób możemy od razu wciągnąć różne nieczystości, które są na podłodze, szczególnie gdy są to nieczystości stałe, jednak no na pewno nie zmieści się tutaj za dużo tych nieczystości, przez to, że ta rolka jest dość mocno zabudowana. Tak więc, gdy coś nam się wysypie i jest to drobnych rozmiarów, to jak najbardziej damy radę, jednak gdy już będą to nieco większe elementy, no to odkurzacz nie do końca sobie poradzi. Najlepiej to się sprawdzi po prostu do takiego usuwania kurzu. Możemy też wciągać sierść, usuniemy rozsypaną ziemię, kawę, mąkę czy inne sypkie produkty, które gdzieś tam pojawią się na podłodze. Szczególnie myślę, że w kuchni to się jak najbardziej sprawdzi do takiego szybkiego usunięcia nieczystości, no jest to jak znalazł. Dużo ciekawsze jest jednak to, że możemy uruchomić tryb pracy na mokro. I to tak naprawdę na dwa różne sposoby możemy działać na mokro, bo zarówno możemy wciągać nieczystości, które gdzieś tam rozlały nam się na podłodze, wtedy po prostu wystarczy przeciągnąć rolką, a wszystko, co zostało wylane, zostanie zgrabnie zebrane do pojemnika. Ta dysza za rolką bardzo skutecznie odsysa ciecze, tak więc gdy coś nam się rozleje, no jak najbardziej jesteśmy w stanie to usunąć. Druga możliwość to praca na mokro. Już gdy podajemy wodę z urządzenia, wtedy doszorujemy różne plamy, usuniemy jakieś przyschnięte zabrudzenia, czy po prostu solidniej odświeżymy podłogę. Aby to zrobić, wystarczy po prostu wcisnąć spust na rączce, wtedy od razu zostaje podawana woda, która no natychmiastowo pojawia się na podłodze. Tutaj jednak tylko taka uwaga, że woda jest podawana wyłącznie wtedy, gdy przyciskamy ten spust, automatycznie nie jest ona podawana, co moim zdaniem no jest trochę wadą. No bo na dłuższą metę nie jest to zbyt wygodne cały czas trzymać ten klawisz. W momencie, gdy zapomnimy też się, że powinniśmy go przytrzymywać, woda nie jest podawana, tak więc no brakuje mi takiego trybu automatycznego, który dozowałby samodzielnie wodę. Tutaj na pewno fajne jest to, że możemy sami decydować o tym, jak dużo wody zostanie podanej, jednak na jakiś tryb zautomatyzowany no pewnie też by się przydał. Przejdźmy do efektów sprzątania. Jeśli chodzi o usuwanie plam, to działa to naprawdę sprawnie. Namoczony wałek delikatnie jakby rozpuszcza plamę na podłodze, potem ona jest po prostu usuwana, a następnie ta brudna woda jest wciągana do pojemnika. Jeżeli to są lekkie przyschnięcia lub po prostu świeże plamy, to już za pierwszym razem jesteśmy w stanie to usunąć. Gdybyśmy mieli więcej zabrudzeń lub byłyby one mocniej przyschnięte, no to trzeba kilka razy przejechać, no ale ostatecznie w większości przypadków wszystko zostanie usunięte. Jedyne co, to nie wszystko znika w miejscach, gdzie po prostu szczotka nie jest w stanie dojechać. Obudowa wałka jest dość szeroka, przez to przy krawędziach ścian czy mebli nawet na kilka centymetrów nie jesteśmy w stanie dojechać, a to z kolei oznacza, że jesteśmy w stanie dobrze odkurzyć na środku podłogi, no ale przy krawędziach no niekoniecznie. Po zakończonym sprzątaniu powinniśmy na pewno opróżnić pojemnik na brudną wodę, no bo może nam się tam zbierać trochę nieprzyjemnych zapachów. Na dłuższą metę byłoby to uciążliwe, więc jeżeli coś mocniejszego sprzątamy, no to warto od razu opróżnić pojemnik. Od razu warto też uruchomić tryb czyszczenia szczotki.
Robimy to za pomocą tego ostatniego klawisza na rączce, wtedy automatycznie uruchamia się tryb czyszczenia, podczas którego zostaje podawana woda, rolka się obraca w podstawie i przez to jesteśmy w stanie usunąć większość nieczystości. Co prawda nie wszystkie, w podstawie brakuje trochę wypustek, które pozwalałyby szorować rolkę, tak więc no większość usuniemy, no ale na pewno nie wszystko. Sporą wadą jest jednak to, że po zakończonym myciu szczotka automatycznie się nie osusza. Nie mamy żadnych trybów, które za pomocą powietrza pozwalałyby osuszać rolkę, przez to w jakieś chłodniejsze dni lub gdy mamy po prostu wilgotniej w pomieszczeniu, no to rolka tak w pełni nam sama nie wyschnie, przez co no ponownie może nieprzyjemnie pachnieć. Najlepiej po myciu wyjąć ją z obudowy, postawić w jakimś cieplejszym miejscu, żeby no uniknąć takich nieprzyjemnych efektów. Wiadomo, no cena jest niska, więc no nie można mieć wszystkiego, więc no decydując się na tani sprzęt, musimy mieć na uwadze, że no część czynności więcej musimy tutaj zrobić. Dla niektórych wadą może być też to, że mamy do dyspozycji komunikaty głosowe, ale wyłącznie w języku angielskim. Są one dość donośne, mogą niektórych irytować, no bo niestety nie da się ich wyłączyć, nie da się ich przyciszyć. Języka polskiego tutaj też nie znajdziemy, tak więc dla osób z barierą językową może być to kolejny problem. Po jednym ładowaniu odkurzacz pracuje przez około 30 minut. W zależności oczywiście od tego, jak dużo mamy zabrudzeń, jak dużo podajemy wody, czy jak dużo cieczy wciągamy, na ogół jednak te pół godziny to taki standard. Mowa tutaj oczywiście o trybie automatycznym, bo jeżeli włączymy tryb mocniejszego ssania, to ten czas może się skrócić no mniej więcej o połowę. No to podsumujmy, co warto wiedzieć o ILIFE W90? ILIFE W90 to naprawdę świetny odkurzacz, przede wszystkim biorąc pod uwagę cenę. Mając na uwadze to, że tak naprawdę można go wyrwać za niecałe 500 zł albo i czasami mniej w zależności od różnych promocji, no to naprawdę sporo można mu wybaczyć. Okej, na pewno nie jest to najlepszy na świecie robot mopujący, na pewno jest dużo fajniejszych modeli, zresztą też kilka już testowałem, no bo tutaj na pewno brakuje automatycznego suszenia, nie mamy też lepszego mycia samych tych rolek, no bo nie mamy chociażby wypustek w stacji, brakuje też języka polskiego, przez co te komunikaty głosowe nie zawsze będą dla każdego czytelne. No ale do tego, co najważniejsze, to urządzenie się sprawdza. Skutecznie myje podłogę, bardzo dobrze wciąga wszystkie płyny, które zostały rozlane gdzieś na podłodze, mniejsze zabrudzenia też jak najbardziej usuniemy, tak więc no czego trzeba nam więcej? Jeżeli szukacie faktycznie dobrego, ale jednocześnie bardzo taniego odkurzacza mopującego, no to to może być dla Was strzał w dziesiątkę. A co Wy myślicie o takim ILIFE W90? Czy u Was on by się sprawdził? Dajcie znać w komentarzach. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!